Cześć, Edzio.
Cześć, witam serdecznie.
Dobra, na początek mam dla ciebie kilka takich krótkich pytań, przyjemnych, to czy to, także lecimy. Freestyle czy pisanie tekstu?
Freestyle.
Szybki beat czy wolny?
Szybki.
Rap czy trap?
Rap.
Okej. Modlitwa śpiewana czy mówiona?
Śpiewana jak nikt nie słyszy, <laughs> jak słuchają, to mówiona.
Dobra. Msza poranna czy wieczorna?
Poranna.
Adoracja w ciszy czy uwielbienie, śpiewanie?
Uwielbienie.
Dobra. Spanie w namiocie czy w domku?
W domku.
Najpierw płatki czy mleko?
Płatki.
<laughs> Dobrze. <laughs> Pizza hawajska, tak czy nie?
Tak.
Dobra. Walka w stójce czy w parterze?
W parterze.
Dobra. Exodus, hit czy kit?
Hit.
Super, dobra. To teraz możemy przejść do takich troszkę dłuższych pytań, ale tak na rozgrzewkę, żeby cię jeszcze wprowadzić, żebyś się nie stresował. <laughs> Czy masz jakąś ulubioną postać biblijną?
Czy mam ulubioną postać biblijną? No chyba z tym świętym Piotrem tak sympatyzuję mocno, ale bardzo też lubię postać Dobrego Łotra, dlatego że ona mi pokazuje w bardzo taki dosadny sposób to, że nie ma znaczenia, kiedy oddamy swoje życie Jezusowi, tylko ma znaczenie to, że w ogóle to życie mu oddamy i to, jak wiele Jezus potrafi darować w sytuacji, w której dobry Łotr jest ukrzyżowany obok Jezusa, gdzie ukrzyżowanie w tamtych latach było najsurowszym wymiarem kary i krzyżowani byli mordercy, gwałciciele i generalnie najgorsi złoczyńcy. I ten łotr, który prawdopodobnie tych wszystkich zbrodni się dopuścił, wyprzedził tak naprawdę w pójściu do raju apostołów, Maryję i wszystkich innych. I przez wzgląd na to, jak bardzo to pokazuje Boże miłosierdzie, myślę, że dobry łotr jest jedną z moich ulubionych biblijnych postaci.
Kurde, super, bardzo mądre słowa. To teraz możemy przejść troszkę do takiej sekcji bardziej, nie wiem, życiowej, trochę taka biografia. Od zawsze byłeś taki muzykalny?
Śmiało.
Zawsze cię jakoś tam zakręciła?
No, od końcówki podstawówki można powiedzieć, więc trochę to już ze mną jest. Tak, freestyle jako taki można powiedzieć, że od początku gimnazjum jest ze mną. Trochę archaiczne słowo gimnazjum, ale kiedyś było coś takiego jak gimnazjum, czyli od siódmej klasy.
No. <laughs>
O, powiedzmy, że od początku siódmej klasy jakiś tam freestyle u mnie jest obecny.
Okej, dobra. A miałeś jakiegoś takiego artystę, na którego miałeś taką zajawę, że po prostu jak słuchałeś, to aż chciało ci się tańczyć i nie wiem, naśladować go w jakiś sposób? Czy to jakoś tak naturalnie się w tobie obudziło?
Z jakichś takich pierwszych moich idoli to był Eminem, 50 Cent, później przeszło w bardziej klimaty typu Dr. Dre, Snoop Dogg, NWA, Eazy-E, Ice Cube. Pewnie nic ci nie mówią te ksywki.
Jak to nie? Oczywiście, że tak.
Tak? A to jestem pod wrażeniem.
Oczywiście.
Więc gdzieś tam z tego, co leciało wtedy w telewizji, czyli właśnie jakiś tam Eminem, 50 Cent i tak dalej. Później to przeszło w West Coast, później z tego przeszedłem w taki oldschoolowy klimat typu Gang Starr, Group Home, później Dilated Peoples i klimaty tego typu i tych klimatów dosyć długo słuchałem tak naprawdę, aż weszła taka mocniejsza moda już na trapy i później przeszedłem już na te nowsze rzeczy. Aktualnie moim numer jeden raperem jest NF, który też jest swoją drogą chrześcijaninem i też nie robi typowo chrześcijańskiego rapu, ale też się tego nie wstydzi, więc bardzo to jest bliskie memu sercu. No dobra, bo się rozgadałem.
Super, nie.
<laughs>
No, mi się bardzo podoba. Dlaczego freestyle? Dlaczego freestyle, a nie na przykład, nie wiem, muzyka klasyczna albo taki typowy chrześcijański jakiś utwór z gitarką, ze skrzypcami? Czemu freestyle?
Ogólnie zaczęło się to tak, że jak zacząłem słuchać rapu, to było to tak, że mieszkałem w jednym pokoju z siostrą i moja siostra była starsza ode mnie o 2 lata i kiedyś te 2 lata to była spora różnica. I jak moja siostra była nastolatką, to złapała zajawkę mocną na muzyczne telewizję i mieliśmy jakiś taki stary, duży telewizor. Duży nie w sensie dużego ekranu, tylko duży w sensie tego, co jest za ekranem. Taki bardzo...
A, wiem, to takie szerokie bardzo.
Tak. No i codziennie siostra włączała na tym Vivę, MTV i różne tam inne For Fun TV, muzyczne telewizje. I z tego tam leciał jakby każdy gatunek muzyczny i z tego, co tam leciało, to mi najbardziej właśnie rap wpadał w ucho. I wtedy nie mieliśmy internetu jeszcze i wyglądało to tak, że jak leciał teledysk, to na początku i na końcu była taka etykieta, gdzie był artysta, tytuł utworu i album, na którym się ten utwór znajduje. No i jak leciały jakieś tam rapowe kawałki, właśnie jakiś Eminem, 50 Cent i tak dalej, spisywałem to na karteczkę i szedłem z karteczką do wujka, żeby wujek mi ściągnął z internetu te albumy, które tam spisywałem.
Wow.
Któregoś razu wujek ściągnął mi zamiast albumu normalnego, to album samych instrumentali, samych podkładów i stwierdziłem, że jest to świetna okazja, żeby spróbować coś do tych podkładów sobie porapować. I tak powstawały jakieś pierwsze teksty i podszedłem wtedy do kolegów w klasie. Jeden kolega miał wieżę, która odtwarzała CD i magnetofon, więc odtwarzaliśmy podkład z wieży i do tego rapowaliśmy, nagrywaliśmy na magnetofon i to były jakieś tam pierwsze rymy jakiekolwiek. I wtedy też złapałem zajawkę na koszykówkę. Wychodziłem sobie porzucać do kosza w parku pobliskim u siebie w Gdańsku. I na boisku do kosza była grupka starszych ode mnie o jakieś 5 lat kolegów, którzy grali w kosza, ale też sobie coś tam freestylowali. I jak usłyszałem, że se freestylują, to sobie myślę, Kurczę, fajne. Chciałbym sobie też spróbować. No i tak zacząłem trochę się interesować, czym jest ten freestyle. Na początku nie wierząc, że oni naprawdę improwizują i wymyślają to na bieżąco, ale jak zacząłem się tym interesować, to zobaczyłem, że faktycznie tak się da. No i zacząłem sobie próbować i pierwsze próby freestylu to było disowanie siostry w pokoju, więc siostra od początku jest obecna. I tak po pół roku disowania siostry zapisałem się na pierwszą bitwę freestyle'ową. Nie przeszedłem eliminacji na niej, ale poznałem wtedy wielu ludzi z tego środowiska, którzy co jakiś tam tydzień czy co 2 tygodnie ustawiali się na tak zwane ustawki freestyle'owe, czyli brali boomboxa, z boomboxa leciały bity i spotykali się na freestylowanie i wtedy się wkręciłem w te ustawki i tak to się gdzieś tam rozwijało. Więc przez taką zajawkę normalną na rap przyszła do mnie zajawka na freestyle jako element tego rapu, ale też freestyle zawsze lubiłem, dlatego że z natury jestem osobą bardzo leniwą i freestyle ma to do siebie, że nie trzeba się do niego przygotowywać w takim sensie, że nie trzeba mieć napisanego tekstu, tylko po prostu się przychodzi i improwizuje i to jest coś, co jest bardzo bliskie mojej leniwej postawie, z którą oczywiście walczę, przepracowuję ją i ją przełamuję, aczkolwiek natura jest jaka jest i z tej natury zrodziło się takie zamiłowanie do freestylu, do którego się nie trzeba przygotowywać.
Kurczę, powiem ci, że to jest mega ciekawa historia, zwłaszcza że teraz no nie mamy gimnazjum, nie mamy boomboxów, nie mamy magnetofonów.
Mamy internet, nie mamy telewizorów takich grubych.
Tak, i jednak dzieciaki, no bo to teraz też jest popularne, że gdzieś, przynajmniej w moim środowisku dużo osób zaczyna gdzieś tam z rapem, szczególnie właśnie chłopaków i to jest super, ale no ciekawe to jest usłyszeć też z takiej trochę dalszej przestrzeni czasu, gdzie jednak no nie było internetu i dostępu do tego wszystkiego, no a jednak da się, więc to jest
<laughs> Jakoś się dało, jak widać.
mega super. A jak byś opisał swoją twórczość?
Myślę, że moja twórczość ma to do siebie, że cały czas czuję, że to jeszcze nie jest poziom, który chciałbym osiągnąć, że jeszcze jest dużo przestrzeni na postęp w tym. Co z takiej technicznej strony, a z takiej innej strony to myślę, że moja twórczość jest dosyć osobista, emocjonalna, bo też zawsze muzykę tak traktowałem i do mnie jako do słuchacza najbardziej trafiają utwory, które przekazują jakieś emocje, które mają ten ładunek taki osobisty, emocjonalny. Lubię odpalić sobie muzykę, z którą mogę się utożsamić, czy to, nie wiem, mam nastrój wesoły, czy mam nastrój smutny, to lubię w danym momencie odpalić sobie muzykę, która przekazuje takie emocje, jakie ja w danym momencie czuję. Z czego wynika to, że też sam lubię te emocje w muzyce przekazywać, więc myślę, że ta moja twórczość taka typowo studyjna, moje albumy, moje utwory, myślę, że są emocjonalne i na pewno to jest strona, w którą będę dalej szedł, bo próbowałem w swoim życiu nagrać parę utworów, które celowały w to, żeby po prostu nóżka potuptała i główka się pokiwała i nie miały one tego emocjonalnego ładunku i dużo gorzej one siadały i moja publiczność dużo też słabiej je podłapywała i też sam mniej naturalnie się po prostu czuję w czymś takim, więc Nawet jeżeli będę celował w utwór, który będzie miał brzmieć bardziej lekko i hitowo, to jednak zawsze będę chciał te emocje w tym zawierać, więc myślę, że ta emocjonalna strona to jest coś, co charakteryzuje moją twórczość.
Jasne, super. A trudno jest według ciebie być wierzącym artystą w tych czasach? No bo jednak większość osób, która gdzieś tam robi rap, czy trap, czy nawet freestyle, no to zazwyczaj te tematy, jakie poruszają, no to są takie dosyć odbiegające od takich chrześcijańskich wartości i zastanawiam się właśnie, jak ty jesteś jakoś postrzegany, nie wiem, przez innych raperów i tak dalej. Po prostu, czy ciężko ci jest być no jednak dosyć wyjątkową osobą w tym całym brandzie, w tym całym środowisku muzycznym, przez to, że no, tworzysz jednak muzykę, która ma taki bardzo religijny przekaz, no a większość jest jaka jest i ciężko to podpiąć właśnie pod jakieś takie chrześcijańskie wartości.
Znaczy ja myślę, że przede wszystkim trudno jest być niewierzącym artystą, dlatego że jak sobie prześledzimy historię wielu artystów, to artyści, którzy nie mają fundamentu, jakim jest Jezus, jakim jest wiara, często się po prostu gubią w momencie, w którym przychodzi czy to popularność, czy jakieś większe zarobki, czy jakieś różne pokusy, to wydaje mi się, że właśnie osoby, które nie mają tego fundamentu, nie budują tego na, jak to się mówi biblijnie, na skalę, no to łatwo się mogą w tym wszystkim pogubić. I stąd mamy historię właśnie depresji różnych artystów, różnych używek, uzależnień, narkotyków i tak dalej, więc wydaje mi się, że z tego jakby pod tym względem dużo łatwiej jest jednak być osobą wierzącą, bo ja widzę sam po sobie, że jak mam lepsze momenty, takie, że naprawdę wszystko mi idzie tak jak trzeba, to nie odlatuję w kosmos, bo mam ten fundament wiary, który mnie jednak trzyma przy tym, żeby nie odlecieć, a jak jest gorzej, jak są jakieś cięższe momenty, słabiej idzie, czy jest dużo hejtu, czy są jakieś dramy, afery i tak dalej, to też mam fundament, który trzyma mnie w tym, że nie uciekam wtedy w jakieś nie wiadomo co, czy wydaje mi się, że też osoby, które często zdobywają jakąś popularność, nie mając jakiegoś solidnego fundamentu. Dużo jest artystów, którzy na przykład nie mają dobrych relacji ze swoją rodziną, czy mają niewielu albo nie mają prawdziwych przyjaciół wokół siebie i to jest coś, w czym łatwo można się zgubić, jeżeli widzisz te przelotne znajomości, które się pojawiają z racji popularności i wiara jest czymś, co również w tym trzyma ciebie w ryzach, że nie masz takiego poczucia, że jest dużo sztuczności wokół ciebie, bo jak masz relację z Jezusem, to tak naprawdę nigdy niczego ci w życiu nie brakuje. Coś tam chce nas za wszelką cenę zagłuszyć. O. Także myślę, że pod tym względem jednak dużo łatwiej jest być artystą, który ma solidny fundament, jakim jest wiara i Jezus. A pod względem jakimś takim bycia ocenianym przez ten pryzmat, to ja powiem szczerze, że oczywiście zdarza się tak, że Czytam jakieś komentarze, że ludzie mnie tam, nie wiem, wyzywają od katoli, czy <laughs> pamiętam, że udzieliłem jakiegoś takiego wywiadu, w którym przyznałem się do tego, że żyję w czystości i że jestem, mówiąc wprost, prawiczkiem i tam były komentarze hejtujące, że prawiczek, to co on robił z tą swoją dziewczyną, to po co mu w ogóle była ta dziewczyna i jakieś takie hejty, ale wydaje mi się, że jednak to jest znikomy procent i ja też się staram pokazywać taki wizerunek osoby wierzącej, że my, osoby wierzące, to nie są osoby jakieś takie odklejone, odrealnione, że podchodzimy do wszystkich z krzyżykami i że w ogóle jak nie przywitasz się z nami, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, to w ogóle nie podchodź do nas. Nie, ja się staram pokazać, że osoby wierzące to są osoby tym bardziej ludzkie, otwarte na każdego człowieka i jak ja spotykam człowieka, który żyje o 180 stopni inaczej niż ja, jest niewierzący, to ja do niego podchodzę z taką samą miłością, z jaką staram się podchodzić chociażby do ciebie teraz i staram się być otwarty na każdego człowieka, bo wydaje mi się, że to jest dużo bardziej Chrystusowa postawa niż to, żeby oceniać kogoś przez pryzmat tego, że nie żyje tak jak ja, i wydaje mi się, że to jest coś, co się spotyka raczej z ciepłym odbiorem ze strony ludzi.
Super, Boże. Znaczy nawet nie wiem, co powiedzieć, bo to było takie mądre wszystko. Ale mam do ciebie ostatnie pytanie.
Słucham.
Takie wydaje mi się chyba najważniejsze. Za co jesteś najbardziej wdzięczny Bogu?
A mamy czas do jutra? <laughs>
Dobra, to w trzech słowach.
Ojej.
Wyzwanie na koniec.
To są trzy słowa, które by mnie zagięły. Nie, no jest naprawdę... Znaczy rzecz, za którą jestem chyba najbardziej wdzięczny Bogu, to jest to, że dał mi serce otwarte na Niego po prostu. I to, że ja codziennie się zastanawiam nad tym, dlaczego nie dostałem tak zatwardziałego serca, jak moi znajomi, którzy są niewierzący i którzy często zadają mi pytanie na przykład, że skoro Jezus istnieje, to dlaczego nie stanie teraz przede mną tego i mi tego nie udowodni? Dlatego, że jakby stanął, to byś powiedział, że to jest jakiś obłąkany gościu, nie? Jezus zrobił to 2000 lat temu i stanął przed ludźmi i pokazał, że to jest On. I dlaczego ja dostałem takie serce, które to rozumie, a nie takie serce, które stara się negować każdy jakby dowód Bożego istnienia i Bożej miłości. To jest coś, czemu nie mogę się nadziwić, ale coś, za co jestem przeogromnie wdzięczny, bo uważam, że relacja z Jezusem, głoszenie Go to jest najcudowniejsza rzecz, która mnie w życiu spotkała. Ja naprawdę nie mogę się doczekać każdej okazji do tego, żeby iść i głosić. I każdy koncert taki jak dzisiaj, który mogę zagrać i dać świadectwo, każde wystąpienie na rekolekcjach, każde wystąpienie przed młodzieżą, przed jakimikolwiek ludźmi, przed którymi mogę dać świadectwo, to jest coś, co oczywiście jest dla mnie taką radością duchową, ale jest dla mnie też taką ogromną radością przyziemną, że ja po prostu się z tego niesamowicie cieszę i jest to coś, co daje mi niesamowite szczęście, więc dzięki temu, że Jezus dał mi serce otwarte na Niego, że dzięki temu otwartemu sercu zacząłem Go szukać i Go znalazłem i nawiązałem z Nim tą relację, to jestem teraz w życiu naprawdę szczęśliwy i z tego wynika to wszystko chociażby, o czym mówiliśmy wcześniej, że mam ten fundament, na którym buduję wszystko inne i nie wyobrażam sobie teraz sytuacji w życiu, która miałaby sprawić, że Nie wiadomo jak się pogubię, bo w każdych najtrudniejszych chwilach mojego życia uciekam się po prostu do Jezusa, więc to, że dane mi było po prostu przyjąć Go do swojego serca, to jest chyba to, za co jestem Mu wdzięczny najbardziej.
Dzięki ci bardzo, naprawdę to, co nam powiedziałeś, było mega mądre, mega kochane i myślę, że Pan Bóg jak tego słuchał, to po prostu siedział i się tylko uśmiechał i był na pewno, i jest na pewno bardzo dumny z ciebie.
Mam taką nadzieję, bo wciąż jestem tylko małym człowieczkiem, kruchym i słabym na tej ziemi, którego po prostu Bóg powołał do rzeczy większych niż on sam z siebie mógłby sobie wyobrazić. Także wdzięczny jestem Bogu za to, że mnie do tego powołał i jak wiem również z Biblii, jak Bóg kogoś do czegoś powołuje, to wcale nie musimy być zdolni do tego, do czego Bóg nas powołuje, bo Bóg nie powołuje zdolnych, tylko uzdalnia powołanych, jak to się mówi.
Tak, super. Dzięki ci bardzo. Dobrze, że jesteś.
Dziękuję również. Ty również. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Dzięki bardzo.